Poświęcone ostatnim latom naszej państwowości. Jak wiadomo, po dwóch rozbiorach, które były...
Pierwszy rozbiór był w 1773 roku, a drugi?
Kuja!
Uciszcie się!
Bardzo ładnie, że chociaż część z Was zna podstawowe fakty. Wracając do drugiego rozbioru,
Który był, jak wiadomo, w 1793 roku, po czym próbę uratowania Polski podjął jeszcze Tadeusz Kościuszko w 1794 roku w nieudanym niestety powstaniu.
Te, najmądrzejszy, wyluzuj.
Ale ten to zawsze.
Uspokójcie się!
To ja uprzejmie dziękuję. Moja praca z nimi nie ma sensu. Mi nie płacą za przekrzykiwanie rozhukanej młodzieży. Skoro nikogo, no prawie nikogo, nie obchodzi to, co mówię.
Ładnie się popisaliście. Skoro nic nie wiecie o przeszłości, mogliście chociaż trochę posłuchać.
Proszę pani, a po co to nam? Jesteśmy w Europie, nowe porządki, euro, Europa bez granic. Po co to trucie?
No wiesz, to już przekracza wszelkie granice.
Tego już za wiele. Siedzę za tą ramą przez wieki i czegoś takiego jeszcze nie słyszałam. Znosić tego niepodobna. Wasze słowa sprawiły, że przekroczyłam czas. Zawołam innych z portretów, bo obrazili się nas tak, jak nikt dotąd. Panie Leopoldzie, panie Leopoldzie, niepodobna, ale...
Wszystko z żoną słyszeliśmy.
Boże, dziadek, babcia? Przecież babcia z dziadkiem zostali w domu. Nawet śniadanie nie dali.
Dziadek? Prapradziadek raczej. A to twoja praprababcia, Marynia.
To mój praprawnuk? Boże, dziecko, jak ty wyglądasz? Coś ty z włosami zrobił.
I to ma być krew z mojej krwi? Jeszcze w dodatku mówi, że nic go przeszłość nie obchodzi. Moja przeszłość.
Nasza przeszłość.
Siadać. Siadajcie, moje panie.
Przeszłość niepotrzebna? A czy wy wiecie, że gdyby nie ta niepotrzebna przeszłość, to dziś do Europy byście nie weszli? Nie byłoby was na mapie Europy, bo i Polski by nie było.
Nie moglibyście powiedzieć o sobie: jestem Polakiem, bo tu nie byłoby naszego kraju, a jest dzięki przeszłości.
Jest, bo pokolenia naprawiły to, co zniszczyły rozbiory.
Zobaczcie więc tę przeszłość.
Nie ogryźli kości, nie dopili wina, resztek jedzenia szuka pies pod stołem. Na dębowym blacie obrana cytryna i suche pestki czereśni dookoła. Odeszli z damami o zapuszczonych wargach do łożnic szerokich za ciężkie zasłony, gdzie biały pudel krewnej krynoliny targa przez panią w rumieńcach za fotel rzuconej. A w stolicy koronacja się zaczyna i król światowy pokazuje szyk, ale z obecnych nie wie jeszcze nikt, że na tortach to napis Wiwat Katarzyna. Ksiąg nie doczytali, nie skończyli pisać, drukując hymny gorące epistoły. Jakby miały spoić pękniętych ścian rysy, gryzące pochwały pochwalne gryzoły. Odeszli do zajęć sennych, długotrwałych nad piórka za małe dla królewskich zaleceń, gdzie świtem pióra skrzypiące się łamały, a świece świeciły, by nic nie oświecić. A w stolicy Sejm kończy obrady, na rękach niesiony uśmiecha się król. Ambasadorowie nie zmieniają ról, wiedząc jak blisko od chwały do straty. Nie skończyli ostrzyć wodz na sztorc stawianych, nie ruszyli zamków i sal pałacowych, nie powywieszali wszystkich zdrajców stanu, w zimie kul bitewnych pogniatane głowy. Odeszli w sukmanach, kurtach i opończach, po dawnemu się męczyć nad nie swoją rolą. Ktoś powiedział, wiedziałem, że to się tak skończy, nażerły się moce wojskowe, matkowe. A król bez królestwa chodził na spacery, nie ze swojej kasy, utrzymując dwór i nie wiedział jeszcze niepotrzebny chór, jakie kiedy i za co zalśnią mu ordery. Akt abdykacji i pretorowa, i państwa ościenne przywrócą spokojność obywatelom naszym.
Że to z wolnej woli dziś rezygnujemy z pretensji do tronu i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w kraju insurekcja pogrążyła go w chaos oraz stan zniszczenia. Pieczołowitość nasza na nic się nie przyda. Świadczymy z całą rzetelnością naszego imienia.
Cofnęliśmy się daleko, bo do 1795 roku trzeciego rozbioru król abdykował.
I straciliśmy niepodległość.
No właśnie, i co dalej?
Przetrwaliśmy, bo z pokolenia na pokolenie wierzyliśmy w te słowa.
Kto ty jesteś?
Polka mała.
Jaki znak twój?
Lilia biała.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
I z pokolenia na pokolenie żegnałam tych, którzy szli, aby walczyć o niepodległość.
Jak w 1863, jak w 1830, gdy nocą w listopadzie rozległ się okrzyk do broni i wybuchło powstanie listopadowe.
Czy później, w 1863 roku, gdy młodzież znów poszła walczyć w powstaniu styczniowym.
I na nowo walczyli, a powstania niestety kończyły się klęską.
Na tym polu srebrne ptasze, poszli boje, chłopcy nasze, lub tak,
I po tych klęskach znów mieli nadzieję.
Posłuchaj.
Potomni, którzy przyjdą i będą szczęśliwi, na grobach naszych niechaj wieńców z róż nie kładą, ale niech nas rycerską salutują szpadą, bośmy żołnierze byli, wiarą w jutro żywi.
I nadzieja została nagrodzona.
Jak wiecie, a przynajmniej powinniście wiedzieć, w 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Polacy mogli mieć nadzieję, że konflikt sprawi, iż powróci sprawa ich ojczyzny.
Szczególnie, że walczyli zaborcy polscy.
Wreszcie nadzieje się spełniły. Utworzono polskie oddziały. Polska mogła walczyć o niepodległość. Najbardziej znane to legiony Piłsudskiego. To Piłsudski poprowadził żołnierzy do walki.
11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach niewoli odzyskała niepodległość i powróciła na mapę Europy.
I wy mówicie, po co nam to? Przecież gdyby nie oni...
Gdyby nie oni, wszystko potoczyłoby się inaczej.
Gdyby nie oni, to nie byłoby Polski. Pamiętaj więc, mój pra, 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 prawnuku, i wy, że...
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny kraj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. To tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Otwórz morze i wytrwać daj. To nasze miejsce, to nasz kraj.